No witam, przedstawienie amplitunera e, Pioneer model V S X dziewięćset dwadzieścia jeden. W tym momencie jest ustawione radio. A tu nam pokazuje, że radio jest nastrojone, że jest e, w stereo. E, głośność. W tym momencie jest chyba M F K. A, więc tak, to jest radio, naj, w sumie najprostsza opcja. I tak, ja używam go podłączonego do komputera. To ja mam komputer. I on jest tak podłączony H D M I tutaj z komputera jako wejście. Tu jest wejście wideo jeden, natomiast wyjście jest podłączone też przez H D M I na drugi monitor. On jest tutaj na razie nieaktywny, ponieważ jest radio. I prócz tego mamy podłączony internet przez skrętkę, e, F T P. Antenę to jest zwykły drucik teraz włożony jako tako i jest pod, jeszcze podłączone są cincze do wej-, wejścia analogowego, bo też sprawdzimy. Natomiast wyjścia są podłączone dwa głośniki. E, no i to jest na Altonach siedemdziesiątkach. Tutaj mam dwa w pokoju właśnie wpięte i na nich przetestujemy. Więc tak, radio działa. Teraz sobie może włączymy, dajmy na to, sprawdzimy, czy działa wejście H D M I. On jest wpięty na wideo jeden do komputera. Włączamy wideo jeden. O, i tu się nam pokazuje, że przyjęło. I włącza się nam drugi monitor z amplitunera tutaj, czyli działa. I tak, dźwięk tak samo z komputera idzie po H D M I na amplituner. Sobie odświeżymy, na przykład tu mamy YouTube'a. Powinien nam iść dźwięk na głośnikach tak samo już. O, możemy na ten monitor, co jest wpięty do amplitunera, przenieść. No i tak dźwięk działa.
Never knew the sting of a stranger.
E, jeżeli na dwa głośniki, to polecam ustawić tryb stereo. On tu jest pokazany, że jest tryb stereo i pokazane też, że sygnał H D M I łapie. E, tryby możemy zmieniać tutaj. Tu są różne opcje surrounda, tylko że jak mamy wpięte dwa głośniki, to trzeba ustawić tryb stereo po prostu, żeby to było dobrze słychać. Natomiast jak mamy więcej głośników, to wiadomo, że tymi trybami się bawimy. O, tu jest stereo teraz ustawione. A, dobra, czyli tak, dźwięk z komputera nam działa jako tako z H D M I, z wyjścia, wejścia, wyjścia. Teraz sprawdzimy sobie radio internetowe. Radio internetowe to jest H M G opcja. A, ja steruję za pomocą aplikacji na, na komórce. To jest aplikacja. Tu jest pokazane, że, y, amplituner jest wykrywany przez, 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 y, sieć internetową. O, i włączamy sobie Źródło, czyli H M G, wchodzimy. No i tu nam się wyświetla na monitorze i tak samo na aplikacji. To samo jest, o. I włączymy sobie na przykład internetowe radio. Wchodzimy. I damy sobie najbardziej popularne stacje. Jest tutaj. I to. Sprawdzimy, czy działa. Tu mam internet radio.
Ist das Risotto schön dann kann man damit eben Parmesan zum Beispiel arbeiten oder getrocknete Tomaten oder Oliven oder was ihr gerne isst und zu Hause noch habt.
O, i odtwarza nam. Tak samo wyświetla nam na aplikacji to radio, które mamy. Możemy tak samo podgłaśniać, pociszać na aplikacji, zmieniać te radia, także w zasadzie pilot nam za bardzo niepotrzebny.
Super dazu, dieses gefüllte Pute mit dem Karotten-Cranberry-Salat, dazu noch ein schönes Risotto.
Mocy ma bardzo dużo.
Also ganz ehrlich, wenn du das machst, keine Ahnung.
Ja osobiście w pokoju na full go testować nie mogę, bo nawet głośniki nie wytrzymają. On ma około stu trzydziestu watów deklarowane na, na kanał. A ma siedem kanałów, bo ma tutaj e, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, nawet dziewięć jest, tylko że są A B jakieś wyjścia, to dokładnie trzeba poczytać. No także radio internetowe nam działa. Jeszcze sprawdzimy sobie. O, tu mamy wejście U S B z przodu. Tylko nie wiem, czy mam jakiegoś pendrive'a. Mam jakiegoś pendrive'a. Tylko nie wiem, czy mam jakieś piosenki na nim. Zaraz to sprawdzimy na szybkiego. E, pendrive to jest opcja tu i pod U S B. I sprawdzimy sobie zaraz, czy coś tam jest, czy nie ma. O, i tak samo nam wyświetla fajnie na monitorku, że jest U S B. U S B empty. Dobra, czyli nie mam piosenek na nim. Szybko spróbujemy coś wgrać z komputera jeszcze. Chciałem powiedzieć, że on trafił do mnie jakieś dwa tygodnie temu i testuję go na komputerze i na razie jest wszystko fajnie. Mówię, nie zagwarantuję, e, i czy ten sprzęt po prostu ileś tam lat wytrzyma, ponieważ no tego nie wiem, bo to jest używany sprzęt, natomiast na chwilę obecną i na czas, jaki testuję, jest wszystko z nim e, jak najbardziej w porządku. Spróbuję znaleźć jakąś piosenkę, żeby coś wrzucić na tego pendrive'a, żeby go przedstawić jeszcze. Że on jest, o, mamy tu jakieś M P trzy. Dobra, cokolwiek niech będzie. Dobra, coś tam wrzuciliśmy na tego pendrive'a i wkładamy go z powrotem do czytnika. O, i tu nam się uruchomiła już opcja Music. Proszę zobaczyć. Tutaj. No i dajemy sobie Enter. Ja teraz można sterować tak samo z przyciskami, o, bez pilota, bez aplikacji. I tu, i włączamy z pendrive'a muzykę. O. I tu pokazuje nam, że odtwarza z pendrive'a tak samo muzykę.
No jak chodzi o wygląd wizualny, to to jest parę drobnych otarć. Ale to jest niewiele, to jest akurat pobrudzone. Więc myślę, że z tym nie ma kłopotu. Tu wgięć jakich większych nie ma, troszeczkę delikatnie różki. No i na śrubkach widać, że to ktoś kiedyś odkręcał. Ale jako tako chodzi wszystko. A jeszcze nam zostało wejście analogowe, czyli za pomocą jacka zwykłego. Spróbujemy wpiąć. Czyli wpinamy do komputera jacka teraz. I teraz tak. I tu jest, że podłączono słuchawki przedni, dobra. I spróbujemy, czy nam zadziała. O, słuchawka jest wpięta jako D V D. Włączam amplituner na D V D i tutaj próbujemy coś włączyć w formie analogowej. O, tu proszę zobaczyć, idzie. No i działa nam również. O, i tu nam pokazuje, że jest wpięte wejście analogowe teraz. Przedtem było digital, tu jest analog teraz. Jako tako. Zatrzymujemy. No, więc jako tako to chyba tyle z tych opcji, że na chwilę obecną wszystko działa. A jeszcze a propos aplikacji, to można właśnie nią sterować wszystkim, podgłaśniać, podciszać, wybierać źródła. Jest tylko jeden minus, że jak mamy tu panel główny, on tak wygląda, możemy wyciszać tak samo, jak go wyłączymy, bo o, nacisnę na aplikację, nam się amplituner wyłączy, proszę zobaczyć. O, i się wyłączył nam. Tylko jest minus taki, że nie możemy go włączyć z aplikacji. On musi być włączony ręcznie, dopiero wtedy możemy sterować aplikacją. Więc jako tako to tyle w tym momencie. W razie zainteresowania proszę o odpowiedź. Do widzenia.